W dniu wczorajszym, to jest 8 maj 2016 roku, mija 71. rocznica zakończenia II wojny światowej. W dniu dzisiejszym spotykamy się, gdyż młodzież nasza przybyła do szkół i chcemy wyrazić hołd, wdzięczność i szacunek tym, którzy poświęcili to, co najcenniejsze, swoje życie w obronie ojczyzny. I chcemy również, aby wy, młodzi przyjaciele, uczniowie naszych szkół, abyście pamiętali o tym wydarzeniu na zawsze i aby nigdy w naszym kraju, w naszej Europie i w świecie nie było wojen. Wojna to nic dobrego. Wojna przynosi tylko i wyłącznie straty. Chciałbym w imieniu Pani Przewodniczącej Rady Gminy, moim i moich przyjaciół, znajomych, serdecznie powitać przybyłych na dzisiejsze nasze spotkanie w osobach. Szczególnie witam księdza Jana Adamczyka, naszego katechetę parafii w Żegocinie. Serdecznie witam przewodniczącego Komisji Oświaty Rady Gminy, kolegę Bogdana. Serdecznie witam panią dyrektor Szkoły Podstawowej w Żegocinie, panią Anię Rogala. Witam delegację z poszczególnych szkół, to jest z Bytomska, Rozdziela, Łąkty Górnej i Żegociny. Witam serdecznie delegację Gminnej Spółdzielni pod kierownictwem pana prezesa Reginalda Łukasika. A teraz proszę o odegranie hymnu narodowego.
W każdym miejscu pamięci szczególnie wznosi się znak krzyża. Tak jak mamy wypisane i przy tym krzyżu, tylko pod tym krzyżem, tylko pod tym znakiem Polska jest Polską, a Polak Polakiem. Ten znak krzyża, który kreślimy przy każdej modlitwie, to również pamięć o tej ofierze, którą składali ludzie, którzy walczyli o naszą wolność. I poprzez tą modlitwę pragniemy dziś wspomnieć ich pamięć i tą modlitwą za tą ich ofiarę podziękować. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi.
Żelazny Święty.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Dobry Jezu nasz Panie.
Daj im wieczne spoczywanie.
Dobry Jezu nasz Panie.
Daj im wieczne spoczywanie.
Dobry Jezu nasz Panie.
Daj im wieczne spoczywanie.
I odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
A teraz będę prosił o składanie wiązanek kwiatów i znicz. Może w pierwszej kolejności poproszę młodzież ze szkoły podstawowej z Żegociny. Bardzo dziękuję. Poproszę młodzież gimnazjum z Żegociny. Dziękuję bardzo. Poproszę młodzież z Bytomska. Dziękuję. Poproszę młodzież z Roździela.
Dziękuję. Proszę o złożenie kwiatów i wiązanki przedstawiciela Stowarzyszenia Przyjaciół Ziemi Żegocińskiej. Dobrze byłoby, że z księdzem Adamczykiem można było razem wspólnie. Bardzo proszę. Dziękuję. Bardzo serdecznie dziękuję za udział w tej naszej pięknej uroczystości, która mówi o pamięci za tych, którzy oddali to, co najcenniejsze, swoje życie. Na zakończenie dziękuję wszystkim delegacjom, dziękuję księdzu Adamczykowi, dziękuję kolegom, którzy przygotowali tą dzisiejszą naszą uroczystość, szczególnie Centrum Kultury, moim współpracownikom i życzę Państwu przemyśleń, które przekazał, to przesłanie, które przekazał kolega Tadeusz Olszewski. Czy tak musi być i dlaczego? Kto za tym stoi? Dziękuję bardzo. Do zobaczenia na kolejnych uroczystościach.